Project Borealis First Gameplay. To jest dobre, no nie? To jest na Ar- Unreal Engine. Chciałem to zrobić, chciałem się pobawić, ale nie da się. I, i najlepsza rzecz, patrz na to. Da się to robić. To jest dobre. No nie, to jest na najwyższych, znaczy nie na najwyższych, wysokich, ale... Wow. W ogóle... No nie. Ale dobra, idziemy dalej. Co jest? I co jak tam wejdę? Poczekajcie. Chcę tam wejść, ale... Dobra, wchodzę tam. Nie da się. Dobra, to wygląda zarąbiście. A, nie da się zobaczyć końca. O, o Jezus, to jest świetnie. Eee, daj. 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 Daj, please. Tak, już to... Dobra, jak wiem, to można tutaj... O, hell no. A nie, to już źle. Złomie. To. Let's go. Let's go, I mean. No nie? Jo, to jest zajebiste. I tu jest jeszcze więcej. To jest ten świat z Half-Life jeden. Chyba nie wiem. Grałem w sam początek Half-Life jeden. Przeszedłem dwójki, wszystkie, wszystkie dwójki, ale jeszcze Half-Life jeden nie. Jebane. O! Beczka! Poli się chłop. Nie zginął śmieć. Dobra. Co jest to? Co to za efekt na ekranie? Dobra, trzydzieści F P S-ów, ale... Ja pierdolę. trzydzieści sześćdziesiąt nie, nie... O Boże, trzydzieści sześćdziesiąt nie, nie daje rady? Dobra, jest to ammo, jest to ammo, jest to ammo. Nie ma... Kurde.
Cześć, jak się masz? To. Okej, jest, dobra. Ale leciutko zgliczowane. Ale to jest fajne. O, dobra, klatki, klatki wracają powoli. Kurde, mało razy to robiłem na klawiaturze. Mało razy backupowałem na klawiaturze, ale... Znaczy, zwykle po prostu używam myszki jako... jako guzik do skakania. Tylko nie wiem, jak ustawić to w tej grze. Bo to na Unreal Engine. Giń, śmieciu. Ty też.
Ammunition depleted.
Taka ammunition depleted, o cholera. To jest kur... Gre fa Father Gregory? No, to nie Father Gregory, poczekajcie. Let's go. No way, to jest stworzone. To miejsce jest stworzone, bo wiedzieli, że ktoś będzie to kupował.
Hmm.
Czekajcie. Kurde, no nie zrobię tego. Nie zrobię stąd może. No. Nawet dobra grafika. Szósta generacja i siódemki daje radę.
Gordon?
Co? Ty, ale w sumie... Fajna gra. <laughs> Dobra, tego nawet nie nazwiesz grą, ale... Nawet, to było nawet fajne, tylko pięć gigabajtów zajmowało. Jakby była pełna ta gra. Jakby to jakieś... Jezu, trzydzieści ja. Cholerka. O, pięć minut gameplayu. No, ale fajna gra. Powiedział. Uzi. Uzi. Przypomniało mi się z tak creatorem. Easy. Um. Kurde.
Toggle debug camera. Boing. Y, patrzcie na to. O, toggle D F. To dosłownie ci tu wyskoczy. Command not recognized. Ale gówno. Okej. Ale w sumie fajne to było. Taka pięć minutek. cztery minutki. Project Borealis. Curran will return in Project Borealis. A. To działa na Unreal piątce raczej. Mi się wydaje, ale nie wiem. O. I wróciliśmy do głównego menu. No i dobrze. Oglądanie. Dajcie lajka, subeczka. Potrzebne subeczki. Do tysiąca trzeba iść w końcu kiedyś. Nara.